Jesteśmy właśnie w biurze poselskim Platformy Obywatelskiej, gdzie będziemy rozmawiać z panem posłem Markiem Wojtkowskim. Panie pośle, chciałbym zapytać odnośnie sprawy zakładów azotowych Anwil, mianowicie czy dotychczasowe rozmowy także z panem ministrem skarbu w parlamencie, czy przyniosły już jakieś efekty, czy, co, czy coś w tej kwestii można już powiedzieć?
Może od początku zacznę. Dzień dobry Państwu. Miło mi jest powitać w moim biurze poselskim na ulicy Kilińskiego pięć przez dziewiętnaście. Szanowni Państwo, to co mogę powiedzieć? Rzeczywiście sytuacja zakładu, zakładów azotowych Anwil wydaje się skomplikowana, aczkolwiek moim zdaniem wcale skomplikowana nie jest. Po kilku, może nawet kilkunastu rozmowach, w których uczestniczyłem zarówno z wiceministrem skarbu, ministrem skarbu, z przewodniczącym Rady Nadzorczej, jak i przewodniczącym Komisji Skarbu Państwa, mogę powiedzieć jedno. W tej chwili rynek chemiczny w Polsce stoi przed perspektywą konsolidacji. Ta konsolidacja się dokonuje. Myślę, że jest to krok właściwy, bo trudno sobie wyobrazić, powiedzmy, dryfujące polskie firmy, polskie przedsiębiorstwo, powiedzmy, na tym oceanie rynku unijnego. I w związku z tym konsolidacja jest krokiem jak najbardziej właściwym. Minister Skarbu wyznaczył dwa kierunki konsolidacji. Będą organizowane dwie firmy w ramach konsolidacji rynku. No i między innymi tam zostało również, tam został również usytuowany nasz zakład Anwil S A. Jako że wcześniej doszło do sytuacji, bodajże w listopadzie, że P K N Orlen podjął decyzję o zbyciu akcji Anwilu S A. W związku z tym w tej chwili sytuacja wydaje się otwarta. No ale sądzę, że dojdzie do tego, że Anwil zostanie pewnie kupiony przez jakiegoś potencjalnie, potencjalnego inwestora i zapewne wejdzie, wejdzie w skład, powiedzmy, tych firm konsolidujących się. Ja mogę powiedzieć w tej chwili tyle, że w tej chwili jeszcze jest za wcześnie, żeby o tym mówić, żeby dywagować, który kierunek konsolidacji sektora zostanie uwzględniony, w którym sektorze znajdzie się Anwil. Ja osobiście tutaj większego zagrożenia nie widzę. Rozumiem poniekąd oczywiście zarząd Anwilu S A, czy ewentualnie związkowców i pracowniców, pracowników, że wyrażają oni swoje zaniepokojenie obecną sytuacją, ale ja myślę, że w tej chwili jeszcze jest za wcześnie, żeby cokolwiek o tym mówić, a ja ze swojej strony, jak i posłowie, którzy i parlamentarzyści w ogóle, którzy są zaangażowani, Mogę za, e, przysiąc i zadeklarować, że zrobimy wszystko, e, żeby tutaj oczywiście tą sytuację w jakiś sposób e, monitorować i żeby nie doszło, powiedzmy, do jakichś sytuacji, czy sytuacji takiej, że nasza firma włocławska Anwil zostanie w jakiś sposób dyskryminowana, prawda, w tym procesie konsolidacji sektora. Także cały czas problem monitorujemy. W najbliższy poniedziałek odbywamy spotkanie, właśnie kolejne spotkanie z prezydentem, ze związkowcami, z zarządem Anwilu S A. O tym będziemy dyskutować, interesujemy się. Jak będą tylko jakieś nowe wieści, to oczywiście natychmiast, natychmiast Państwa poinformujemy.
Sytuacja zakładów azotowych Anwilu zdaje się niestety nie może skonsolidować z kolei sceny politycznej, tutaj choćby tej włocławskiej. Delikatnie powiem, że, że, że druga część tej, tej sceny wytyka brak działań właśnie Platformy Obywatelskiej. Jakby pan odniósł się właśnie do takich głosów?
Ja powiem tak, domyślam się, że chodzi tutaj o naszą opozycję parlamentarną, chodzi o Prawo i Sprawiedliwość. I co ja mogę w tej sytuacji powiedzieć? Ja uważam, że ostatnie dwa lata zostały zmarnowane. Ostatnich dwóch, ostatnie dwa lata, kiedy rzeczywiście Anwil, jako nasza firma, miała rzeczywiście doskonałe wyniki finansowe, to właśnie te dwa lata były najlepszym momentem, żeby Anwil z Anwilu uczynić, powiedzmy, lidera w sektorze czy w branży chemicznej. Tego nie zrobiono. Był doskonały moment przy doskonałej sytuacji finansowej, żeby wprowadzić Anwil na giełdę. Tego oczywiście nie zrobiono. Status quo odpowiadało wszystkim. Więc ja myślę, że tutaj formułując takie tezy, czy takie poglądy, należałoby przede wszystkim zacząć od siebie. Co się zrobiło, prawda, przez ostatnie dwa lata, a dopiero później ewentualnie można obrażać, czy też obarczać odpowiedzialnością innych. Ja nie mam sobie nic do zarzucenia. Uważam, że ostatnie dwa lata zostały zmarnowane, bo przy do, bardzo dobrych wynikach finansowych i doskonałej koniunkturze gospodarczej Anwil mógł się stać samodzielnym liderem branży chemicznej, mógł zostać wprowadzony na giełdę i wtedy nie mielibyśmy sytuacji takiej, jaką mamy obecnie.
Jako że sprzedaż tych zakładów jest już raczej przesądzona, gdyż Orlen zadeklarował się, że chce zbyć właśnie, właśnie zakłady azotowe Anwilu. Czy pan ze swojej strony w tej chwili może powiedzieć, czy widzi jakieś rozwiązanie, które byłoby najlepsze zarówno dla zakładów, jak i dla Włocławka, tak żeby nikt nie musiał się obawiać choćby o to, że utraci miejsce pracy, czy też także kwestia taka, gdyż Anwil jest mecenasem sportu nie od dzisiaj, tylko od dawna we Włocławku. Czy po prostu widzi pan w tej chwili, jakie wyjście mogłoby być najlepsze?
Znaczy w tej chwili, tak jak powiedziałem na początku, trudno jest dyskutować, który wariant zostanie przyjęty. Ja sądzę i na pewno zrobimy wszystko, żeby tak było, na pewno nie stanie się Anwilowi ani pracownikom Anwilu żadna krzywda. Na pewno kolejny inwestor czy właściciel zakładu no, nie dojdzie do wniosku, że zakład jest niepotrzebny i, i przysłowiowo nie zrówna go z ziemią. Takiej sytuacji na pewno nie będzie. Uważam, że sytuacja prawna, jak i materialna pracowników też się nie zmieni, poza tym, że być może zmieni się właściciel. No i tutaj musimy dbać o to, żeby powiedzmy ten właściciel wypełniał zobowiązania i żeby powiedzmy ta umowa, która zostanie sporządzona, kontrakt, prawda, był jak najbardziej korzystny zarówno dla samej firmy, jak i pracowników. To możemy zadeklarować i o to pewnie na pewno będziemy dbać. Aczkolwiek uważam, że tutaj nie ma żadnego zagrożenia absolutnie ani dla pracowników, ale ani samej firmy, znanego przecież, tak jak pan redaktor przed chwilą powiedział, mecenasa kultury, sztuki i wielu inicjatyw społecznych w naszym mieście.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.